Cześć kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w mojej kuchni. Dzisiaj postanowiłam upiec ciasto kokosowe z brzoskwiniami. Jest to ciasto na biszkopcie, więc za chwilę zabieram się do pracy. Jeżeli macie ochotę zobaczyć, jak piekę ciasto, to zapraszam. Zostańcie ze mną. Ostatnio to ciasto dwa razy zawitało na naszym stole, wszystkim bardzo smakowało, więc postanowiłam, że pokażę Wam, jak je wykonać. Mam już przygotowane wszystkie składniki i na samym początku zaznaczę, że będzie to ciasto bezglutenowe. Mamy tutaj cukier, mieszanka ciasta chlebowego z firmy GLUTENEX, wiórki kokosowe, jajka, brzoskwinie w zalewie, kostka masła, budyń, winiary, on też jest bezglutenowy, mleko ryżowe, które ostatnio znalazłam w Dino, soda oczyszczona i ocet jabłkowy. A soda oczyszczona i ocet jabłkowy dlatego, że użyję ich zamiast proszku do pieczenia. Jeżeli ktoś ma, może użyć pół łyżeczki proszku do pieczenia bezglutenowego. A ja nie mam tego proszku, więc użyję jedną trzecią łyżeczki sody i jedną łyżeczkę octu jabłkowego. Ciasto to przygotowuję w trzech etapach. Najpierw piekę biszkopt, potem gotuję budyń i odkładam go w chłodne miejsce, żeby ostygł, a następnie piekę ciasto kokosowe. Oba ciasta piecze się osobno. Do biszkoptu potrzebujemy szklankę mąki, sześć żółtek, trzy czwarte szklanki cukru, cztery białka, jedna trzecia łyżeczki sody oczyszczonej i jedna łyżeczka octu jabłkowego. Zanim ciasto wleję do blaszki, to muszę wysmarować ją masłem i posypać bułką tartą. Bułkę tartą również mam bezglutenową z firmy GLUTENEX.
Ciasto będę piekła w temperaturze sto osiemdziesiąt stopni przez pół godziny, więc ustawiam sobie tutaj czas i wkładam. Teraz zrobię budyń i potrzebuję do tego dwie szklanki mleka. Jedną szklankę mleka zagotuję, a w drugiej szklance mleka wymieszam budyń. Ja to robię tak, że zawsze do słoika wlewam sobie mleko i wsypuję budyń. Następnie zamykam słoik i wszystko razem łączę. Wtedy mam pewność, że budyń jest dobrze wymieszany. Ok, budyń gotowy, przekładam go na półmisek, żeby ostygł. Biszkopt urósł, piecze się jeszcze cztery minuty, więc ja już zabieram się za przygotowanie ciasta kokosowego. Więc tak jak poprzednio, najpierw zmiksuję białko, potem dodam cukier, a na samym końcu delikatnie wymieszam wiórki kokosowe.
Kokos z białkiem wymieszany i już biszkopt jest upieczony, więc wyjmuję go z piekarnika. Jest biszkopcik. Dosyć fajnie urósł. Ja teraz od razu po wyjęciu rzucam biszkopt o ziemię. Mam tutaj przygotowaną deskę, żeby wyszły wszystkie pęcherzyki powietrza i żeby biszkopt był równy na całej długości. To musi być pieczone w tej samej blaszce, o takich samych wymiarach co biszkopt, więc ja sobie ten biszkopt wykładam na deskę i tutaj wykładam nowy papier i nakładam białko z kokosem. I to piekę również przez pół godziny. W trzeciej kolejności robię taki jakby krem, którym przełożę biszkopt. Mam tutaj delikatnie roztopione masło i budyń, który już ostygł. Na wstępie będę tutaj wlewać masełko, je miksować i dodawać po łyżce budyniu.
Tak uzyskaną masę schłodzę teraz w lodówce, a potem będę przekładać nią biszkopt. Mam tutaj oba ciasta, ciasto kokosowe, biszkopt i teraz wyłożę sobie biszkopt tutaj na papier, na tej stolnicy i przekroję go na pół. W międzyczasie pomyślałam, że mogę ten biszkopt jeszcze przełożyć powidłami. Mam taki duży litrowy słój powideł, które dostałam od rodzinki i będę zaraz nimi smarować biszkopt. Wyjmę z blaszki to ciasto kokosowe. Położymy tutaj sobie. I teraz tą blaszkę wyłożę jeszcze raz nowym papierem i po kolei będę układać różne warstwy. Żeby biszkopt nie był taki suchy, skropię go teraz wodą z cytryną. Ciasto też nabierze takiego fajnego aromatu. Teraz nałożę krem, on mi fajnie zgęstniał w lodówce. Około godzinę go tam trzymałam. Jest taki mm, super. I nakładam go na biszkopt.
I oto efekt końcowy. Ciasto już mamy <laughs> pokrojone. Będziemy teraz z Kamilem degustować. Cieszę się bardzo, że ciasto mi się udało. Mam nadzieję, że będzie wszystkim smakować. A ja co? Żegnam się z Wami. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa. A na sam koniec mój zdolny mąż gra na pianinie.
Idziemy na ciasto.